Dzień dobry Państwu. Nazywam się Józef Placha. Jestem z Laskami związany już 51 lat. W zeszłym roku miałem mały taki jubileusz 50-lecia. I w tym okresie mojego zaangażowania w Laskach to oczywiście przede wszystkim praca wychowawcza w internacie najpierw, a później praca w zarządzie przez 30 lat, w tym 28 lat sekretarzowania, potem rok prezesury i wiceprezesury i emerytura oczywiście, mam nadzieję, zasłużona. W tym okresie spotkałem bardzo, bardzo wielu ludzi znanych i mniej znanych w Laskach. Z tych bardziej znanych to przede wszystkim pani Morawska, Zofia Morawska, której przez prawie 30 lat lektorowałem, najpierw codziennie, a później co drugi dzień, bo okazało się, że nie dałem rady być codziennie takim do dyspozycji. Z kolei to moje lektorowanie również realizujemy dzisiaj w relacji do państwa Gołąbów, którzy w tym roku obchodzili już 65 lat swojego małżeństwa, a 40-lecie przedtem jeszcze prezesury pana prezesa Gołąba. Codziennie czytamy oczywiście, co świadczy o tym, że mamy potrzebę jakiegoś ciągłego doskonalenia, jakiegoś szukania pewnych treści, które były dla nas ważne i były i są nadal ważne. Ja chciałem zwrócić uwagę na tą taką pewną cezurę czasową, gdy chodzi o panią Morawską i państwa Gołąbów. Oboje, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku mamy do czynienia z osobami długowiecznymi. Pani Morawska dożyła 106 lat, prawie całe życie poświęciła od roku 1930 dziełu Lasek. Państwo Gołąbowie z kolei przez 40 lat jako pan prezes, jako prezes zarządu. No i do dzisiaj jest jako prezes honorowy i jest nadal pomocny i służy radą i różnymi takimi czy innymi działaniami na rzecz wspólnego naszego dobra. Taka ciekawostka w jej przypadku mi się teraz pojawia w mojej pamięci, kiedy pewnego razu, już będąc po grubo 80 latach swojego życia, blisko 90 lat, zwraca się kiedyś do mnie i mówi: wiesz co, Józiu, chyba się starzeję, bo coś tam zapomniała. Mając już 90 lat, właśnie powiedziała, że chyba się starzeje. Co świadczy o jakiejś takiej dużej witalności pani Morawskiej, która właśnie czuła się wciąż młoda, mimo tej metryki, która wskazywała na bardzo wiek podeszły. Podobnie zresztą, gdy chodzi o państwa Gołąbów, 93-letnia w tej chwili pani Justyna i 89-letni Pan Władysław też właśnie imponują właśnie taką młodzieńczością i taką otwartością na to, co się dzieje wokół i zaangażowanie w związku z tym ogromne. Bardzo to mnie buduje i sprawia, że ta prawda o tym, że wiek liczy się nie metryką, a właśnie tą wewnętrzną kondycją i otwartością na świat i na ludzi, się sprawdza w przypadku pani Morawskiej, jak również i w przypadku państwa Gołąbów. Niestety nie miałem tego szczęścia, żeby spotkać Matkę Czacką. Natomiast spotkałem się z księdzem Marylskim. Wtedy jeszcze nie był księdzem, Antonim Marylskim. Wtedy, kiedy przyszedłem do Lasek, był akurat prezesem zarządu. Również z panem Zygmuntem Serafinowiczem, bratem Jana Lechonia, który zresztą był bardzo podobny do swojego brata Zygmunta. I inne sylwetki to przede wszystkim pani Alicja Gościmska, z kolei twórczyni takiego działu tyflologicznego w Laskach. Na przestrzeni tych lat mojego pobytu w Laskach spotkałem także wielu ludzi, którzy przewijali się przez Laski. Są to osoby z zewnątrz, ze świata polityki, ze świata literatury. Gdy chodzi o politykę, to przede wszystkim pan premier Tadeusz Mazowiecki, z którym tutaj wielokrotnie się widywaliśmy, między innymi w czasie Euro, piłkarskich Mistrzostw Europy w Polsce. Razem kibicowaliśmy naszej drużynie, która tam dobrze się spisała akurat w czasie tych mistrzostw i regularnie oglądaliśmy to w domu przyjaciół niewidomych z panem premierem Mazowieckim. Dalej, gdy chodzi o świat literatury, to dobrze byłoby wymienić pana Zbigniewa Herberta, z którym razem ucztowaliśmy, gdy chodzi o obronę mojej pracy doktorskiej. Właśnie akurat tak się złożyło, że w tym czasie był tutaj pan Zbigniew Herbert i wypiliśmy sobie bardzo dobrą kawę z panem Zbigniewem Herbertem.